Po prawie dwudziestu latach Blizzard wypowiedział wojnę addonom bitewnym w przypadku World of Warcraft i zanim powiem w skrócie, czym w ogóle są addony, to muszę przyznać, że jest to decyzja, która według mnie była nieunikniona i generalnie jest dobra w założeniu. Otóż od samego swojego początku, zwłaszcza na etapie tak zwanej wanilii, giereczka była dość skąpa, jeżeli chodzi o przekazywanie użytkownikowi podstawowych informacji. I tu mówię o takich kompletnych pierdołach, typu bierzecie questa i nagle czytacie opis tego questa i nie macie za bardzo pojęcia, gdzie macie iść, chociaż teoretycznie coś tam jest opisane, no zostaje pytanie się na general czacie jakiegoś koleżki, który może już to zrobił, albo przypadkiem wie, gdzie są te stwory, których szukacie. Oczywiście nie dotyczyło wszystkich questów, no część była dobrze opisana. Natomiast z czasem gracze zaczęli robić takie dinksy, rodzaj własnych programików, które y, odczytywały informacje z gry i podawały je w nieco innej formie. W przypadku questów to mogło być oznaczenie na mapie, y, gdzie dane moby się znajdują albo czego w ogóle szukać. Zaznaczam też, że w tamtym czasie w świecie gry to nie było tak, że jakiś przedmiot, który potrzebowaliście, się podświetlał albo nie wiem, był na mapie. Nie, musieliście do niego fizycznie podejść i go kliknąć na pałę. No i z perspektywy dnia dzisiejszego ktoś mógłby powiedzieć: stary, o czym ty mówisz, to wszystko jest w grze. Tak, teraz większość z tych funkcjonalności jest w grze, natomiast wtedy totalnie nie było. I póki to były tego typu rzeczy, albo jakieś, nie wiem, koordynaty na mapach, żeby gracze mogli się wymieniać informacjami, gdzie coś znaleźli na forach, no to spoko. Natomiast wcześniej czy później to wkroczyło już w sferę dalej, czyli w samą walkę. No i dobra, były addony, które mierzyły zadawane obrażenia, albo mierzono healing, albo różne inne rzeczy, ale były też takie, które podawały w zupełnie inny sposób informacje, no, istotne dla podejmowanych przez was decyzji. Typu jak boss rzuca coś, co jest atakiem frontalnym, no to y, macie nawet doklejone audio, które addon wam gra i oznacza to, że macie zejść mu z pola widzenia. Albo jak stoicie w ognistej plamie, jakby to niedostatecznie komunikowało, co macie zrobić, no to addon będzie wam krzyczał oddzielnym audio, że macie sobie pójść. Z czasem też można było edytować nazwy na przykład umiejętności swoich wrogów, więc to już nie było sranie żarem i nie trzeba było się domyślać, co to powoduje, tylko była krótka komenda dla samego gracza na zasadzie uciekaj w prawo, uciekaj w lewo, nie stój w miejscu, tego typu rzeczy. No i to faktycznie skracało proces decyzyjny, jeżeli chodzi o gracza, nie mówię, że nie. Natomiast długofalowo powodowało to parę problemów. Otóż z jednej strony Blizzard wiedział, że addony istnieją i wiedział, jakie mają funkcjonalności i za bardzo nie chciał mówić, że mu się nie podobają. Ale jednocześnie ci, co używali tych addonów, zwłaszcza tych bardziej wyrafinowanych bitewnych, a trzeba przyznać, że w którymś momencie wielkie gildie to tworzyły sobie addony pod konkretną walkę z konkretnym bossem, no to narzekali, że dana walka to nie jest wyzwanie, więc Blizzard zaczął projektować walki ze świadomością, że istnieją te addony. I ja powiem szczerze, nie zorientowałem się tak od razu. W zasadzie póki grałem i sobie rajdowałem, to nie zwracałem na to uwagi, w zasadzie wszystko było git. Ale jak zrobiłem sobie dłuższą przerwę i trzeba było przeinstalowywać wszystkie addony, a mi się nie chciało, to stwierdziłem, że sobie zagram. I wtedy, już nie pamiętam jaki to był boss, Ale pierwszy raz sobie uświadomiłem, że to tak nie działa. Jak coś miało być wyzwaniem dla ludzi, którzy byli uzbrojeni w addony, to w ramach tego wyścigu zbrojeń spowodowało to, że dla ludzi, którzy nie używali tych addonów, ta walka była wielokrotnie trudniejsza, a czasem niewykonalna. I od jakiegoś czasu Blizzard zapowiedział, że wprowadza funkcjonalności niektórych addonów do samej gry. Yy, świetna decyzja, generalnie część tych funkcjonalności to powinna być w grze od dwudziestu lat, no ale okej. Natomiast wywala możliwość czytania części informacji bitewnej przez addony po to tylko, żeby można było tego dokonywać przez te ich wersje tych funkcjonalności, które będą znajdowały się w grze. Dlaczego? Ano dlatego, że teraz jak będą projektowali walki z bossami, no to będą mogli zastosować filozofię takiej, wiecie, równości broni między graczami. To znaczy, że no jeden ma lepszego addona, drugi ma gorszego addona, no to ten ma łatwiej, ten ma nie. Nie będziemy się nad tym zastanawiać. Będziemy zakładali, że wszyscy mają dostęp do tych samych funkcjonalności. Kropka. Ja wiem, że to budzi gigantyczne kontrowersje wśród graczy, ale jako osoba, która widziała już dużo fundamentalnych zmian, jeżeli chodzi o tą konkretną giereczkę, to muszę powiedzieć, że jestem bardzo optymistyczny. Bo nawet jeżeli wkurzymy te dziesięć procent, które hardkorowo rajdowało i wykorzystywało wszystko na sto procent i min-maxowało, no to jednak być może otworzymy tą giereczkę dla kolejnych pięciu, dziesięciu czy piętnastu osób. Z perspektywy czasu swoją drogą to, o czym kiedyś mówiłem, czyli Single Button Assistant, czyli zrobienie tej podstawowej rotacji na jednym przycisku, okazało się być dość zabawnym eksperymentem, bo z jednej strony ludzie strasznie po tym jeździli, że o, tam wydłuża czas między umiejętnościami, jak to stosujesz, więc nieprzydatne w walce, wyrzucić do kosza, zalać betonem, a potem jak zaczęli to testować w takich warunkach bitewnych, nie że tam bijecie sobie target dummy w jakimś wielkim mieście, tylko normalnie musicie wykonywać różne mechaniki i jednocześnie pilnować tej rotacji, to co ciekawe, okazuje się, że Single Button Assistant okazał się lepszy w takim no trochę ślepym wykonywaniu części decyzji yy, niż osiemdziesiąt procent graczy, tak przynajmniej podawał Wowhead. Więc krótko mówiąc, zobaczymy. Midnight nadchodzi, razem z nim Player Housing, więc może pooglądamy jakieś domki, które można sobie zrobić w Warcrafcie. Ja już na to czekam dwadzieścia lat, więc w sumie mogę poczekać do grudnia. Natomiast yy, jestem ciekawy, gdzie nas to zaprowadzi.